Muszą się pojawić w twoim freestylu trzy wyrażenia. Pralka, absolutnie nie i żużel. Pasuje?
Absolutnie nie.
<laughs> To sprawdźmy, jak sobie Radek z tym poradzi. Rademenez przed wami na 97,1 FM.
Okej, więc wiem, jak już to zrobić, ten panie zwalniam, jakby co, oczywiście, za każdym razem freestyle mój, tutaj pierze jak pralnia, jeśli można delikatnie zrobić głośniej beat, oczywiście absolutnie nie, nie mów mi, bo ja uwielbiam temat ten, absolutnie nie, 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 nie boję się, więc wjeżdżam, robię to bez problemu, pytasz mnie czemu, oczywiście znów tutaj powtórzę, bo za każdym razem na freestylu jadę tak jak żużlowcy jadą cały czas w lewo, czytaj, czy jadą żużel, więc to jest właśnie nasz ten Speedway, legendarny, który tutaj jest i tak dokładnie grubym drukiem tu wytłuszczam, bo nasza legenda zielonogórski Andrzej Huszcza. Jeśli chodzi o pranie, wrzuć kapsułkę pod, wiesz jak to zrobić, ziomeczku, masz to zrobić tak oho, czyli białe tylko pierzesz sam, ale jak to piorę, to właśnie to piorę tak, czyli freestyle smak, czyli to co mi tu leci z głowy, jeśli chodzi oczywiście o te tu sposoby, absolutnie nie. Jeśli chodzi, to nie cofam się, w domu również piorę wszystkie pralki te mam odpalone automaty, powiem, że nastawione oczywiście na bawełnę, man, albo nie, w sumie widzę tu i mam te wytyczne, bo jak trzeba prać różne pranie, piorę syntetyczne, czyli mam to prostą sprawę, więc oczywiście daję tutaj tą zabawę, tak i dokładnie na zakończenie zapraszam ciebie i ciebie.
<laughs> Prawdziwy mistrz, prawdziwy mistrz.
Syntetyczne, man.
<laughs>
Radio Zielona Góra.